W moich rękach Roborock Qrevo Curv. Zapraszam na jedną z pierwszych przedpremierowych recenzji tego świetnego robota. Roborock Qrevo Curv to zaawansowane urządzenie, które łączy w sobie elegancję i najnowsze innowacje, które sprawią, że codzienne sprzątanie stanie się jeszcze bardziej kompleksowe i bezproblemowe. Teoria teorią, przejdźmy jednak do praktyki. Urządzenie przyjechało do mnie w sporym kartonowym pudełku. W środku znalazłam stację dokującą, która zawiera w sobie pojemnik na wodę brudną i czystą oraz na kurz. Stacja jest bardzo taka elegancka, z lekko zaokrąglonymi rogami, taka delikatnie pękata. Robot wjeżdża praktycznie cały w tą stację. Powiem Wam, według mnie jest to najładniejsza stacja, jaką widziałam. Oczywiście jest to kwestia gustu, o tym nie będziemy dyskutować. Wygląda dobrze, jest też dobrze wykonana. Nie znalazłam tutaj żadnych jakichś takich niedociągnięć.
Stacja też jest bardzo prosta w czyszczeniu, wystarczy wyjąć robota, a następnie wewnętrzne wkładki i kolejno przeczyścić. Po miesiącu, jak zobaczycie, zaraz tutaj wyjmiemy, ta pierwsza wkładka, gdzie są mopy, jest czyściutka, druga zawiera troszkę jakichś pojedynczych włosów, zatem raz na jakiś czas należy ją przeczyścić.
Kolejnym elementem w pudełku jest oczywiście robot, który jest taki tradycyjny, okrągły, o wymiarach 35,2 na 34,7 na 10,3 cm. Znajdziemy w nim skaner laserowy LiDAR, mamy też światełka strukturalne 3D, jest też kamerka i wiele różnych czujników. Tutaj zaraz przejdziemy też do tych innowacyjnych elementów, które znajdują się w robocie, ale to za chwilę. Mamy też w pudełku jeszcze oczywiście kabel i dodatkowo worek na kurz. Są dwa te worki. Jeden, który wstawiamy do stacji, drugi jest zapasowy, a kolejne będziemy musieli sobie zakupić. No i są też dwa okrągłe mopy ze ściereczkami i krótka instrukcja w języku angielskim, rysunkowa, także powinniśmy sobie bez problemu poradzić. Ta instrukcja wygląda o tak. Jeśli chodzi o miejsce, jakie potrzebujemy na robota, no to oczywiście ze stacją, to jest w granicach powierzchnia 1,2 metra na 0,5 metra i wysokość 0,9 metra. To jest taki minimum, jaki będziemy potrzebować, żeby i stacja się zmieściła i robot spokojnie mógł do niej wjechać. No dobrze, to przejdźmy teraz po kolei sobie, co tutaj ciekawego znajdziemy w tym robocie, a później jeszcze przejdziemy przez aplikację, która również jest bardzo zaawansowana. Sam robocik prezentuje się o tak. Tutaj ma zderzak, tradycyjnie miejsce do podłączenia w stacji. Jak sobie popatrzymy z góry, no to ma system LiDAR laserowy. Tutaj z przodu jest kamerka, jest oświetlenie. Jak ma zbyt ciemno, to robot sobie włączy światełka.
Podnosimy klapkę. No i tutaj mamy oczywiście zbiornik na kurz. Proszę bardzo, tak wygląda. Jest tutaj też filtr HEPA. Zamykamy przyciski, powrót do stacji, włącznik, wyłącznik. Także tutaj nic takiego nadzwyczajnego nie ma. Cała magia dzieje się pod spodem. No i odwracamy robota. Spójrzmy zatem, co znajdziemy na spodzie, bo tutaj jest najwięcej innowacyjnych rozwiązań i najwięcej ciekawostek. Przede wszystkim mamy obrotowe mopy. Nie ma tej tradycyjnej ściery takiej, którą znajdziemy w wielu robotach. Takie obrotowe mopy już też znajdziemy w paru innych urządzeniach, ale co tutaj jest? Mamy te mopiki dosyć mocno przyczepione, te ścierki tutaj, zatem one nie będą nam odpadać, nie musimy się o to martwić. Mopy są też ruchome, bo one w momencie, jak będą wjeżdżać na dywan, to będą się podnosić. W momencie, jak będą sprzątać podłogę, no to będą się opuszczać. O, one się tutaj są ruchome. Jak sobie zdejmiemy te mopy,
Zdemontowana nasadka z mopem.
to zobaczcie, tutaj jest takie tradycyjne, no nie? A z drugiej strony jest FlexiArm i zarówno jest tutaj, jak i tutaj, ale tam zaraz do tego dojdziemy. To jest takie wysuwane ramię. I w momencie, jak będziemy sprzątać, to jak robot dojedzie do krawędzi czy do narożnika, to nam się będzie wysuwał. I w tym momencie będzie czyścił nam porządnie narożniki. Powiem Wam, działa to rewelacyjnie. Ja jestem zachwycona, jak poczyścił mi wszelkiego rodzaju narożniki
Zainstalowana nasadka z mopem.
oraz jak poczyścił wszelkiego rodzaju krawędzie przy półkach, przy ścianie. Jak dla mnie bomba. Zobaczmy dalej. Tutaj mamy ten drugi FlexiArm, czyli jest też ramię, które nam się wysuwa. Proszę. I też będzie nam się wysuwało w momencie, jak dojedzie do narożnika i w momencie, jak zacznie sobie tam sprzątać, no to praktycznie cały narożnik nam wymiecie. Co tu jest jeszcze ciekawego? Zobaczcie, ta szczoteczka nie jest taka tradycyjna z trzema tutaj ramionami czy z dwoma takimi płaskimi, tylko jest taka lekko zakręcona, przez co też ma lepiej zbierać kurz, lepiej zbierać bałagan, ale też zapobiega to zaplątywaniu włosów, bo te włosy nam będą po prostu zjeżdżać i będą przekazywane dalej. No jak jesteśmy przy włosach i zaplątywaniu, to kolejna rzecz, i to też jest nowość, to jest taka dzielona tutaj szczotka. Zobaczcie, ona jest taka lekko zakręcona, jest tak w kierunku właśnie środka. Mamy dwie te rolki, jest jedna i jest druga. Wszystko po to, żeby w momencie, jak będziemy sobie sprzątać, to żeby cały ten brud padał nam o tutaj, tu, do środeczka. Czyli widzicie, ja tego robota nie sprzątałam w ogóle przez miesiąc. Jeździłam nim po mieszkaniu, odkurzałam, mopowałam i praktycznie to, co zawsze się na tych rolkach znajdowało, no to te włosy tutaj zaplątane albo tu. No i zobaczcie, tutaj tego nic nie ma, żadnych włosów. A ja mam długie włosy, mam kota, który też gubi mnóstwo sierści, więc generalnie no rewelacyjne to jest. Praktycznie miesiąc czasu nie sprzątałam robota i nie widać tutaj żadnych zaplątanych włosów. Oczywiście należy go tam sobie przeczyścić, mopy można też wyprać, no ale też powiedzmy sobie szczerze, stacja czyści te mopy. No ale jakbyśmy sobie na przykład je zafarbowali, nie wiem, kurkumę byśmy rozsypali, kawę, no i też może nie do końca by stacja dała radę wyczyścić, to spokojnie możemy sobie je tutaj zdjąć. O, i możemy też wyprać, aczkolwiek no, jak widać, miesiąc czasu sprzątam i na razie te mopy są dobrze wyczyszczone przez stację. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Idąc dalej, co tutaj jeszcze mamy? To mamy to oto kółeczko prowadzące, które również tutaj ma taką dodatkową szczoteczkę, żeby nam je czyściło. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych paprochów, nie ma śmieci. Co więcej teraz, to kółeczko nam się będzie podnosić w momencie, jak na przykład robot dojedzie do wysokiego progu, może przejechać progi około tam 4 cm, 3 cm to poradzi sobie bez mniejszego problemu. Te między tam 3 a 4, no to może tam czasami troszeczkę koło tego progu pojeździć, ale generalnie jak nawet zaznaczymy próg na mapie, to nam od razu przed tym progiem sobie się podniesie i bez mniejszego problemu przejdzie. To tak samo te boczne kółeczka tutaj również się podnoszą, zatem robot nam się dosyć wysoko podniesie i bez problemu przejedzie.
To tyle, jeśli chodzi o spód. No i taki robot teraz wyjeżdża na sprzątanie i co jakiś czas będzie nam wracał do stacji, podłączał się i czyścił mopy. Temperatura wody podgrzewana jest nawet do 75 stopni, zatem te mopy powinny być całkiem nieźle przeczyszczone. Cały ten system sprzątania w robocie, w stacji pozwala na to, żeby wyczyścić te mopy, zebrać cały ten brud i robot wraca dalej do sprzątania, będzie nam czyścił podłogę. Oprócz tego, że ma wodę w stacji, to jeszcze będzie pobierał wodę do środeczka. To jest niewielka tam ilość, bo 80 ml, ale wystarczy to na ten czas, kiedy będzie dalej sprzątał, żeby tą wodę podawać, żeby te mopy były cały czas wilgotne, mokre i żeby skutecznie robot sprzątał. Robocik będzie sobie jeździł i w momencie, jak będzie wjeżdżał na dywan, to będzie tutaj podnosił mopiki, będzie zwiększać moc ssania na takich dywanach i na chodnikach. No i teraz jak to jest z tymi dywanami i chodnikami? Generalnie producent zaleca mały włos i taki średni włos, jeśli chodzi o dywany. Ja wjechałam robotem na dużo większy, na dywan z dużo większym włosem, taki, który przekracza zalecenia producenta, ale też na taki średni włos. I teraz tak, jeśli chodzi o ten chodnik czy dywan ze średnim włosem, bo chodnik to tam przejeżdża bez mniejszego problemu, ale dywan ze średnim włosem to również przejechał bez problemu, nic się nie zaplątał, przeczyścił, zwiększał moc ssania i bez najmniejszego problemu śmigał. Jeśli chodzi o ten dywan z dużo dłuższym tam włosem, on jest taki gdzieś mniej więcej, to się zakręcił tutaj w tej szczotce troszeczkę. No i powiem tak, że gdyby się nie zakręcił w tym jednym miejscu do tego dywanu, to tak, to nie mam żadnych uwag, bo on normalnie śmigał po tym dywanie. Jeździł w prawo, w lewo, czyścił ten dywan, tylko raz się tam gdzieś w rogu zakręcił, więc na upartego możemy puszczać go na taki dywan, ale pod nadzorem, bo tutaj no może się wkręcić. Jeśli chodzi o progi, jakieś podniesienia i tym podobne, to bez problemu przekracza progi, tak jak już tam mówiłam wcześniej, o wysokości 3-4 cm. On się po prostu nam tutaj podniesie, tu po prostu do góry, o, i przejedzie przez ten próg. Nie miałam problemu ani z progami, takie dość wysokie u rodziców jest, taki dość wysoki próg jest u rodziców. U mnie między łazienką a przedpokojem jest troszkę mniejszy, ale mam też kaloryfer podłogowy, gdzie jest taka wysokość w granicach chyba centymetra, może 2 centymetrów. Też bez mniejszego problemu sobie na ten kaloryfer wjechał, bez zająknięcia przejechał, posprzątał, poobracał się. Nie miał też problemu, no może delikatny problem miał, bo troszkę pokręcił się, ale takie stołki z rurką na dole też sobie przez tą rurkę przejechał. On się tak troszkę pokręcił, żeby tym mopem tam sobie na tą rurkę stanąć, ale później cyk, cyk, cyk przejechał bez mniejszego problemu. No i co? To chyba kwestia dywanów, chodników. Jeśli chodzi o mopowanie, no to radził sobie nawet z jakimiś tam rozlaną kawą, zaschniętymi jakimiś elementami, tutaj nie ma żadnych problemów. Oczywiście mógł sobie przejechać kilka razy w takim przypadku, bo on sobie też wykrywa, że nie wiem, podłoga jest bardziej brudna czy mniej brudna i na przykład raz jak miałam rozsypane różne tam ziarenka, jakiś tam brokat, jakąś mąkę, nie brokat, tylko mąkę miałam rozsypaną, to czyścił, jeździł kilka razy, powrócił do stacji, oznaczył sobie to miejsce jako tam z większym brudem, wrócił jeszcze raz i posprzątał. Także również tutaj nie miał jakichś problemów. Z racji, że on ma ten system LIDAR, ma też kamerkę, ma też podświetlenie, ma też wbudowany system AI, to również rozpoznaje różne tam elementy i przeszkody. Rozpoznaje dywany, co już nie jest niczym dziwnym i nowym. Rozpoznaje zwierzęta, chociaż tutaj trochę miał problem z kotem, ale też rozpoznaje jakieś buty, kable i w momencie jak rozpozna takie przeszkody, to też zrobi zdjęcie, oznaczy na mapie, no i później możemy zadecydować, co z tym zrobić.
I też w momencie, jak jest większy brud, to też to rozpozna i sobie powróci jeszcze raz, wyczyści. Więc generalnie takie oznaczanie to nie miało najmniejszego problemu. Na mapkach też możemy sobie dodać jakieś własne tam jakieś meble. Jedyne co, to miał problem z płaskim talerzem. Ten płaski talerz mi go przesunął, a nie ominął, więc tak jakoś gdzieś tam coś chyba go nie do końca może zidentyfikował, albo był na tyle płaski, że może mu się wydawał, że to nie jest talerz. Ciężko powiedzieć. Generalnie go tam lekko przesunął. No to chyba tyle, jeśli chodzi o sprzątanie. Tutaj nie miałam jakichś problemów. Oczywiście robot jak sobie wróci do stacji, to on potem uruchamia znowu cały ten system czyszczenia mopów i też opróżnia kurz, który tutaj zebraliśmy sobie, to co już wcześniej pokazywałam tutaj w zbiorniku. Opróżnia to wszystko. No i rozpoczyna proces suszenia mopów. I to całe sprzątanie. Musimy tylko wylać brudną wodę. Pamiętać o tym, żeby nie została w robocie, no bo będzie później śmierdzieć. Znaczy ta woda, jak sobie otworzymy zbiornik, przypomni nam o napełnieniu czystej wody. Wszystkie komunikaty są w języku polskim, nie ma z tym najmniejszego problemu. Aplikacja też jest w języku polskim, zatem przejdźmy teraz do aplikacji. Do działania robota będziemy potrzebować aplikację Roborock. Wchodzimy, dodajemy robota, jest to bardzo proste. Aplikacja jest w języku polskim, więc postępujemy zgodnie z instrukcjami na ekranie. Nie ma tutaj jakichś najmniejszych problemów, żeby się ten robot nam nie podłączył. Znaczy musimy być w zasięgu tam Wi-Fi, w domu oczywiście i wtedy wszystko powinno przejść bez mniejszego problemu. Jak wejdziemy do aplikacji, no to od razu tutaj widzimy procent naładowania baterii. Mamy też taki podręczny tryb odkurzanie i mopowanie takie dzienne, czyli jak nie chcemy wchodzić do środka, to wystarczy, że sobie tu klikniemy i będzie nam mopował i sprzątał. No i tutaj możemy sobie ten przepływ zmienić, taki odkurzanie i mopowanie dzień. Możemy sobie jakieś tam po posiłkach,
Dogłębne, intensywne czyszczenie. Możemy sobie tam pododawać w skrótach, no ale wejdźmy sobie w tą aplikację. No to co pierwsze nam się tutaj pojawi w tej aplikacji, no to mamy oczywiście ostatnie sprzątanie. Ostatnie sprzątanie to jest 5 metrów kwadratowych, 96% baterii zostało po tym sprzątaniu, 3 minuty sprzątał. Ale też mamy mapkę, no i na tej mapce po takim sprzątaniu mamy zaznaczone, gdzie jest robot, mamy zaznaczone pokoje podzielone, możemy sobie je dzielić. Tutaj jak sobie wejdziemy w mapkę, to możemy edytować tą mapkę, możemy dodać strefy zakazane, możemy edytować miejsce, meble, możemy edytować powierzchnię, sekwencję czyszczenia, jakieś szczegóły mapy 2D, 3D. No to wszystko sobie tutaj możemy pooglądać, to nie jest nic nowego. No ale też mamy na przykład znalezione buty, no i od razu też nam się pojawi zdjęcie, co ten robot tam sobie znalazł. No i możemy sobie, nie ma potrzeby omijania, zignorować, zaznaczyć tutaj, o. No i możemy OK albo anuluj. No i teraz jak sobie wejdziemy dalej, to możemy rozpocząć sprzątanie. Mamy tutaj kilka opcji, wszystko, pokój, strefa, przepływ pracy. Jak sobie wejdziemy tutaj w szczegóły, no to mamy do wyboru Smart Plan, mamy do wyboru odkurzanie i mopowanie, same mopowanie czy odkurzanie i za każdym razem tutaj możemy pozmieniać jeszcze parametry, tryb sprzątania, cichy, zrównoważony, turbo, maksymalny. Mamy stan wody, niski, średni. Tutaj możemy sobie poedytować. Własny i umiarkowanie niski. Mamy też licznik czyszczenia 1, 2 razy, trasę, sekwencję sobie tutaj możemy zmienić. No i tyle. Możemy sobie też ustawić sprzątanie per pokój, ale też w każdym z pokoi możemy sobie też wybrać, jaki jest rodzaj podłogi. Teraz robot jest poza stacją, więc nie wejdziemy, ale zobaczmy sobie dalej. Możemy też sobie wysłać robota do stacji. Przepływy pracy to jest to, co gdzieś tam na początku sobie już ustawiliśmy. Idąc dalej, możemy też wejść w podgląd kamery, ale żeby wejść w ten podgląd kamery, no to musimy też podać tam hasło, czy wzór, czy co to tam mamy. Ja tutaj sobie
Podgląd zdalny aktywowany.
O, mamy uruchomioną kamerę. No i teraz mamy tutaj kilka rzeczy. Jest podróż, wskaż miejsce. Możemy też dotknij, aby znaleźć zwierzę. Możemy sobie tutaj pogadać z kimś, kto jest w mieszkaniu.
Podgląd zdalny aktywny.
Możemy sobie też obracać tym robotem.
Uruchamianie zdalnego sterowania.
O,
Podgląd zdalny aktywny.
o. Czyli możemy sobie też nim pojeździć. No i tyle. Jeśli chodzi o szukanie zwierzaka, to tutaj miałam jakiś taki drobny problem, bo nie do końca wykrył mi kota,
Podgląd zdalny aktywny.
ale też wydaje mi się, że po prostu jakoś było za ciemno. On tam niby sobie podświetlił, no ale coś jakoś nie do końca. Mamy też ustawienia zdalne, zaplanowane harmonogramy.
Podgląd zdalny aktywny. Zdalne sterowanie zatrzymane.
No i tu jeszcze jest historia sprzątania chyba, tak? Tak, historia sprzątania, możemy sobie przejrzeć.
Podgląd zdalny aktywny.
O, tutaj było jakieś szybkie, tu jest jakieś takie, o, dłuższe sprzątanie, gdzie też możemy sobie przejść z podglądu kamery.
Podgląd zdalny aktywny.
Wyjdźmy.
Podgląd zdalny dezaktywowany.
Kontynuuj powrót do
Wstrzymano.
Idąc dalej sobie, mamy tutaj jeszcze trochę opcji konfiguracji. I teraz tak, mamy historię sprzątania, to jest to, co przed chwilą żeśmy też sobie weszli. Mamy zegar i możemy ustawić harmonogramy. Możemy sobie ustawić, a tu jeszcze ustawienie sprzątania, podłóg, edytować powierzchnię, ustawienie sprzątanie dywanów. I tutaj dosyć istotne jest to, że tutaj sobie musimy wejść, wykrywanie dywanów, pozaznaczać czy odznaczać, priorytetowe sprzątanie, głębokie czyszczenie dywanu i tym podobne. To co wszystko możemy tutaj pozaznaczać według własnych potrzeb. No i dalej mamy jeszcze sprzątanie przy wydłużonym ramieniu, przy wydłużonym ramieniu FlexiArm Design, w trakcie procesu mopowania, w trakcie tutaj sprzątania narożników, automatyczne ponowne mopowanie, kiedy już jest zbyt duży brud, no to jak on wykryje, to żeby powrócił, głębokie czyszczenie produktów dla zwierząt, no i wzorzec sprzątania, inteligentne sprzątaj wzdłuż kierunku podłogi, sprzątanie o mieszanych wzorcach. To sobie wszystko możemy tutaj poustawiać, a nawet powinniśmy sobie wejść tam za pierwszym razem, bo niektóre te funkcje są na start wyłączone.
Omijanie przeszkód, tutaj tak samo. To wszystko, prawdziwe zdjęcia, mniej kolizji, zwierzę, zdjęcie zwierzęcia. No i właśnie tu mnie zastanawia, dlaczego on mi tego zwierzaka nie wykrył. Wypełnij światło. To wszystko tutaj możemy ustawić. Sprawdzenie filtrów, czujników, kiedy tam trzeba coś poczyścić. Zarządzanie mapą. Możemy edytować, dokładać jakieś tam kolejne piętra, czyli ta edycja, co była z głównego ekranu. Asystent głosowy, mamy język polski, możemy sobie tutaj wrzucić też asystenta głosowego, historię czatu. Mamy też wideo w czasie rzeczywistym. Możemy się przełączyć laboratorium AI, sprzątanie przy wydłużonym ramieniu. Dalej mamy ustawienia odkurzacza, czyli kolejne lampki w przyciskach, tryb DND, nie przeszkadzać, zabezpieczenia przed dziećmi, ładowanie poza godzinami szczytu, mapa offline. No to wszystko, jak widzicie, tutaj jest sporo rzeczy. Wskaż miejsce, do którego ma dojechać, zdalne sterowanie, sami możemy sobie robotem przejechać gdzie chcemy, instrukcja obsługi, numer seryjny, aktualizacja oprogramowania, udostępnianie, usuwanie odkurzacza, czyli tradycyjne rzeczy, które znajdziemy w każdej aplikacji. No i tak wygląda aplikacja, jest w języku polskim, intuicyjna, także jak sobie poustawiamy, tak będzie nam robot czyścił. Podsumujmy jeszcze. Roborock Qrevo Curv to najbardziej zaawansowany robot, jaki trafił w moje ręce. Mimo że nie miałam w testach wszystkich tego typu urządzeń, to nie boję się nawet stwierdzić, że na dzień dzisiejszy jest to pretendent do numeru 1 pośród wszystkich tego typu urządzeń. Nie jest to już tylko urządzenie, które jeździło po naszym domu w celu zebrania codziennego brudu, czy służyło tylko do odświeżenia podłogi, ale mamy przed sobą naprawdę zaawansowanego robota, który stanie się prawdziwym i bardzo solidnym kompanem w dbaniu o czystość podłóg i dywanów w naszym mieszkaniu czy domu. Wysuwane ramię, wysuwany solidny mop, podnoszone podwozie, solidne mopy, szczotki zapobiegające zaplątaniu włosów, moc ssania nawet do 18,5 tysiąca paskali, system LIDAR, masa czujników, kamera oraz sztuczna inteligencja. To wszystko sprawia, że sprzątanie staje się coraz większą przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. Do tego przecudnie wyglądająca stacja dokująca z pojemnikami na wodę i kurz. Czego chcieć więcej? Czy jest jakiś minus tego robota? Nie ma urządzeń idealnych i również tutaj znalazłam kilka drobnostek, takich jak robot usilnie przesuwał talerz ustawiony w miejscu dla kotów, miał też problem z odnalezieniem czarno-białego kota w nocy, zabrakło mi miejsca na płyn w stacji. O tym nie wspominałam, ale powiem Wam szczerze, tu byłam troszeczkę zdziwiona, że nie ma miejsca na płyn, a i nie puszczajcie robota na dywan z bardzo długim włosem.
Owszem, poradził sobie nawet i z nim, co mnie mega zaskoczyło, bo do tej pory żaden robot nie dał rady, ale jednak miał jedno zaplątanie w szczotkę boczną. Tak wiem, producent zaleca dywany z niskim i średnim włosiem, ale nie byłabym sobą, gdybym nie poddała go również tym torturom. Zatem to tylko ciekawostka dla Was. Czy jest to zatem robot Waszych marzeń?